No, jak w filmie kowbojskim.
My rządzimy tu. Wszystko robimy.
Jakbyś ze świetlicy wychodził, to weź trochę wcześniej, to byś poszedł na Brzeską do Janka, wiesz, do zabawkowego i spytaj się, czy u niego są pompki do balonu.
Dobra, nazywam się Patryk Domentka, mam 14 lat i mieszkam tutaj.
Nazywam się Łukasz Ruszczak. Mam 14 lat, mieszkam na Pradze.
Cześć, jestem Sylwia Ruszczak, jestem z tego podwórka, chodzę do szkoły do piątej klasy.
No jest taka Praga i tu tak są chowani, no na co można, to trzeba pozwolić.
No, charakter.
Nie lubią policji, nie lubią nic, no ale tak są uczone, no. To i policja się czepia, że na kółku się bujają.
Wiem o tym.
No a Tarchominie by się nie czepili, to się czepiają.
Szybko jadę! Nie,
Lans.
Las, najlepszy wygoda. Małe i duże. Lepiej niż samolot.
No jeżdżą sobie, no bo jeżdżą, no uczy się syn od małego jako na Pradze, nie? Praski chłopak.
Jak było? Jechałeś gdzieś dalej tym wózkiem?
On jeździł, on już po szosie jeździł po Gdańskie, nie po Gdańskie, tylko na Grójeckie jeździł. No nie chcę się chwalić, bo może policja będzie jakiej, a ja w Kobieli mam trochę przypału z nimi. Jeździ dobrze, nie musi nie boi samochodu. Mój syn, praska krew.
Postawić go?
Do mycia go. Dba o samochód i nim jeździ.
A co was wkurza tak ogólnie w okolicy i w życiu?
No, tamta babka, tam
O, tamta na górze baba, a ja go.
Dlaczego?
No bo mieliśmy klub ostatnio i ona poszła do administracji i
Mieliśmy taki klub normalnie, że można było w nim mieszkać.
mogliśmy sobie po dachu chodzić wszędzie.
No.
I co?
I zniszczyła nam.
Ci wyrastają na normalnych ludzi, to nie ma to, że jakiś bandzior wyrośnie stąd czy coś, to jest normalne dziecko.
A on cały czas siekierę w ręku trzymał, jak policja przyjechała. Ehe, ty byłeś na wsi!
Czemu krzyczysz, Krzysiu?
Bo nie lubię jego.
Ale za co?
Nie jestem kolega.
Oni się tak wyzywają codziennie. A później zgoda, znowu lubią się zgoda.
Co? Wiesz to, ty jesteś...
Krzyś, ale tak już, chłopie.
Nie ma wątpliwości.
Oni by cię sprzedali, przyjacielu, ze dwa razy i byś o tym nie wiedział nawet.
No ja widzę, co oni potrafią.
Jeszcze by cię wywieźli w samochodzie tam do klienta.
Dzieciaki są fajne.
Ale mają wyobraźnię, to jest właśnie
To są praskie dzieciaki.
A ile masz, Krzysiek, lat?
40.
Powiedz prawdę.
Ja?
No tak, ile ty masz lat?
8. A mój tata ma 40.
A co lubisz najbardziej na świetlicy robić?
Lubię bawić się tam, budować zamki, rysować, pisać listy i to wszystko.
A lubisz Świętego Mikołaja?
Tak. A ty?
No, tak. Ty zadasz, dobra?
Dzień dobry.
Czemu pani, czy pani lubi
Dlaczego pani tak dokarmi te gołębie?
Dlaczego? Bo bez ptaków jest smutno.
Dlaczego?
Jak był wybuch w Czarnobylu w Rosji, to nawet ci ludzie, co nie dokarmiali ptaków albo w ogóle je zabijali, to potem okazało się, że wszystkie ptaki po tym wybuchu w Czarnobylu zginęły od promieniowania i ludzie chodzili po ulicach i patrzyli, czy jakieś ptaki nie lecą, bo takim było smutno bez ptaków, bez zwierząt.
Pani chodzi po śmietnikach i zbiera.
I ja chodzę, tak ludzie się ze mnie śmieją, pani magister co po śmietnikach chodzi.
Jak nagrywasz? A moglibyśmy panią poprosić, żeby pani się przedstawiła?
No bardzo mi miło. Ekolog Malwina Sobczyńska.
Ile pani ma lat?
O, jestem bardzo stara i nie lubię w związku z tym się przedstawiać. Ale no może powiedzieć,
Panią Ewę. I tak, możesz ruszyć.
że emerytka to wystarczy.
Kochająca zwierzęta.
Kochana, wyrzuć mi to do śmietnika.
Dzień dobry panu. My kręcimy tu reportaż o podwórku.
A to nie, ja nie z tego podwórka jestem nawet.
A pan lubi chodzić po śmietnikach?
Zmuszony jestem do tego. Nie lubię, ale taka jest natura moja teraz. Z tego żyję po prostu. Ręki nie wyciągam do nikogo, po 10 groszy nawet, ale sam na siebie zarabiam. Jako bezdomny.
A ma pan dom?
Nie.
A gdzie pan mieszka?
Proszę. Trudno określić.
Na ulicy, na schodach, w klatce?
Nie, na Skaryszewskiej.
Oj.
Nie, za dużo się robi.
Bardzo panu dziękujemy, niech się panu w życiu szczęści.
Dobrze, dziękuję.
Może się zdarzy.
Wzajemnie.
I teraz może wracać, teraz idzie inny pan. Ty możesz też opowiadać.
Nie. Dzień dobry.
Kręcimy taki reportaż o tym podwórku. Co pan myśli o tym podwórku na Małej?
Ja dopiero jestem tu drugi dzień.
I jak się tu panu podoba?
Nie mam czasu się przyglądać.
Czekaj chwilę. Weź tą komórkę ze sobą, tylko nie spierdol jej. Bo to by była tragedia. Żebyś na górze pokręcił z góry, jak to widać.
Czekaj.
Pokora Wojtek, o, Pokora tu mieszkał, w tym oknie.
Naprawdę?
Tu, no to gdzie Kaziu mieszka, w jego mieszkaniu mieszka. To Wojtek Pokora się urodził, na tym podwórku.
Bo on gdzie gra w Teatrze Syrena? Gdzie?
A nie wiem, no pianistę tu kręcili cały bazar, żydowski pianista tu mieliśmy przecież. Polański no tu wódkę można powiedzieć stawiał. Przyjechał, no zadowolony. Pianista, Sara, dziewczęta z Nowolipek. Wszystko u nas.
Chodzi się w nim. Fajnie już.
Każdy wiemy, że to ty.
Chodzić się!
Ja chcę teraz.
Mira, bo sam go zrobię.
Wsadź mnie.
Dobra, idziemy.
Może ja wsadzić? Ja. No ja chcę.
Ej, chłopaki, poczekajcie chwilę. Poczekajcie, ej! Mam pomysł dla was, ej!